Dwa lata przyszło czekać na kolejną edycję statuetek Starosty Częstochowskiego. Stan epidemii pozwolił zorganizować to wydarzenie, niestety w cieniu trwającej wojny na Ukrainie. Stąd nim poznaliśmy nominowanych i nagrodzonych, na scenie pojawili się wszyscy obecni w tym dniu samorządowcy, by tym razem gestem dać wyraz solidarności z Ukrainą. Następnie poznaliśmy grono nominowanych do statuetki starosty, których, jak mówi nam Krzysztof Smela, nie było łatwo wybrać spośród tych, którzy na co dzień działają na rzecz lokalnej społeczności w różnych dziedzinach życia.
Zawsze mam jakieś dylematy. No, ciężko to jest tak wyważyć do końca, czy przy okazji wypełniania swoich obowiązków służbowych, mówiąc tak kolokwialnie za, za pieniądze, ile kto od siebie jeszcze daje, pełniąc różne funkcje w różnych stowarzyszeniach społecznie. I no, pewnie, że mógłbym dać ze dwie więcej, nic by się nie stało, ale to są jeszcze niektóre młode osoby, które mają szansę jeszcze trochę popracować i pewnie, pewnie są takie możliwości, żeby w przyszłych latach na tą statuetkę zasłużyły.
Wreszcie chwila, kiedy poznaliśmy nagrodzonych, a wśród nich między innymi Lilia Deska, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Dąbrowie Zielonej, Teatr Dratwa z Kłomnic, Klub Sportowy Dragon Janów, Piotr Bąbelewski oraz prezydent miasta Częstochowy Krzysztof Matyjaszczyk.
Bardzo się cieszę z tej nagrody, szczególnie, że na tę nagrodę zapracowało bardzo wiele osób. To jest efekt pracy i współpracy pomiędzy samorządowcami subregionu północnego, pomiędzy prezydentem miasta Częstochowy, pomiędzy starostami powiatów subregionu północnego. To wszystko przyniosło nam korzyści dla naszych mieszkanek i mieszkańców, bo dzięki naszej współpracy pozyskaliśmy dużo więcej pieniędzy niż nawet liczyliśmy na samym początku i nasza obecność w Unii Europejskiej przynosi konkretne, realne efekty dla wszystkich mieszkanek i mieszkańców całego subregionu.
Prezydent, poza tym, że jest prezydentem dużego miasta, to pełni wiele różnych funkcji społecznych. Jest też strażakiem, ale ja patrzę pod kątem subregionu, gdzie jest prezesem subregionu naszego tutaj północno-zachodniego, tak się nazywa, w województwie śląskim, gdzie przepra- przepracowaliśmy pierwszy okres pozyskiwania środków unijnych. Za to pieniędzy nikt nie bierze. Jestem też tam wiceprezesem i, i wiem, jaka jest aktywność i wiem, ile też powiat skorzystał na tej współpracy i na prowadzeniu tego subregionu przez prezydenta Krzysztofa Matyjaszczyka, przez jego biuro, przez jego ludzi. Dlatego tutaj akurat nie mam żadnych wątpliwości, że w tym temacie dokonałem dobrego wyboru.